Siema, witam was w kolejnym odcinku z serii z Carbona, mody oczywiście Battle Royale. Jesteśmy, cóż, jesteśmy po tym prologu. Mamy tutaj mapkę. Jesteśmy tutaj w San Juan. No i co? Zanim przejdziemy do podboju, zostawcie suba, lajka. Na 25 lajków robię poradnik, jak to zainstalować. No i co? Napiszcie mi też w komentarzu, ile tak mniej więcej chcecie, żeby odcinki trwały. Na teraz. Chyba trzeba coś szarpnąć. Tu są ogólnie chyba wszystkie osiągi z nitro. Tu jest... Są hamulce. Zrobimy tą próbę prędkości, ponieważ dostaniemy turbo, a ono już się przyda. Już widzę tam kobalcik. Oczywiście, Neville, lecimy. To jest co? A, jeszcze Lexusik. No dobra. To lecimy. Ciach. Lecimy. O Boże. 170 na godzinę. Szału nie ma. Ale na spokojnie. Jeszcze szarpniemy tutaj potężnie. Neville, dobrze. To jest hard, tak więc mogę trochę lamić, ale myślę, że nie będzie problemu. Dobra, już jestem na drugiej pozycji. Wypadałoby ich wyprzedzić. Jak nie, to mam jeszcze inny pomysł, bo chciałem najpierw te drifty porobić. To najpierw się te drifty by porobiło. Dobra, lecimy. Dobra, widzę, że to się nam nie uda. Jeszcze mogę spróbować tak. Nie, dobra, powtórzmy to. Perfekcyjny start. No i lecimy. Pierwsza rozgrzewkowa, jak to mówią. Lecimy teraz. Nie damy się tak łatwo. 173. Jest nieźle.
Zaraz tu będzie kolejny fotoradar. Tutaj tym kobaltem. Ale też go zaraz szarpniemy tu. No, szarp go! Dobrze! Neville, szarpnij go. A nie, nie tamtego. Nie tamtego. Tamtego to zostaw. O, tego szarp. Chcę zobaczyć, jak go szarpnie. No i dobra, pięknie szarpnął go. Jedziemy dalej. Powiem wam, pierwsza rozgrzewkowa musiała być. I według mnie to na dobrze. Na dobre wyszło. Na dobrze. Dobrze, to za chwilę wygram ten wyścig. Neville pierwszy. Tak ma być. Pięknie. Pięknie tutaj szarpiemy te fotoradary. Oho. A nie, dobra, na spokojnie straci. Dobrze. Pierwsza krew. Time shift 50. Już? Dobra, się boję o copyrighty. No i będą copyrighty. Cholera jasna. Dobra, coś się ogarnie na nie. Mam już jedną rzecz. To już pójdźmy tutaj. I ulepszmy. Ulepszmy turbinę. Co tu jest? Tune, smaller. Quicker. Make power battery. Okej, czyli weźmy może większe. Ponieważ to będzie nam rozkładało tego boosta. I ja bym tego drifta po nitro zrobił. Poradzimy sobie, myślę.
Drifting is all about cornering. The faster you go, the more points you get. And you got to try to connect your drifts from one corner to the next without fishtailing. The closer you stay to the walls without touching, the better you'll do. But be careful, because if you hit the side, you're done.
No właśnie, tu problem jest taki, że drift jest fajny, ale może wybić. Może wybić. Może wybić tak dziwnie, przez co możemy wszystkie punkty stracić momentalnie.
Co jest? Co tak szybko już? A no tak. Było mówione o tym, że samochody z klasą drift są na drifty, jak sama nazwa wskazuje. Ale coś mi się wydaje, że zaraz to nadrobimy. No właśnie. Zaraz to nadrobimy. Tutaj bonusowe te strefy. Zaraz się szarpnie. O tak. Lecimy nieźle. Kurde. Tylko szkoda, że skończyłem drifta. Cholera! A, zanim, to możemy w sumie pogadać, jak tutaj driftuję, ponieważ wpadłem na pomysł, żeby zagrać sobie w Heroesy, piąte na przykład, na kanale. Wiem, że się pojawił taki odcinek. No i co? Wydaje mi się, że kurde, można by było z tego fabułę pociągnąć, z tych Heroesów piątych, no bo powiem tak, Need for Speedy Need for Speedami, ale Heroesy też uwielbiam, to jest jedna z najlepszych gier strategicznych. Seria gier strategicznych, warto to zaznaczyć. Cyk. Może to nam się nie udać przez to, że skusiłem jeden zakręt, ale może nam się też udać. Czy nam się uda? Nie. Teraz to powtórzę. No to jest niestety muscle jeszcze nie stuningowany, to ciężko się będzie nim ślizgać. Jak sami widzieliście. I przez to, że skusiłem jeden zakręt. Ale na spokojnie myślę. Na spokojnie. Mam. Tysiące mają. Ale dobrze, dobrze, dobrze. Najważniejsze, żeby nie trzymać mur. Chociaż, może to przewalić sobie. Tak teraz patrzę. No nie, nie gadaj. Nie, dobra, jest szarpniemy to. Szarpniemy to może się uda. Ale chyba już widzę, że nie.
Dobra, nie będę próbował na siłę to zrobić. Jak gra zalecała, żeby używać właśnie samochodów do driftu, to weźmiemy samochód do driftu. Ja pierniczę. No nic, najwyżej dodam swoją muzykę do tego. Skrótem? Skrótem. Skrótem pojedziemy. Tutaj cyk, rozwalimy. No i jest nieźle. Wandal, opony. Wszystko, czego bym chciał, tak szczerze mówiąc. Co to jest za ikonka? No właśnie. <laughs> Battle Royale tu się dzieje. Okej. To może kolejny wyścig. Chwila, moment. Myślę, że tak. Sprawdziłem szybko na czas. A jakby zrobić ten kanion? Dobra, w sumie możemy zrobić.
You're gonna need all your skills for the canyon. When you get challenged by a boss, you end up here. The first run, the boss will be in front. Put pressure on him. Be aggressive. Stay right on him all the way down. The closer you follow, the better you'll do. After you reach the end, you race the same road again, but this time, they'll be following you. If they do a better job of staying on you, you lose. Oh yeah, if either car gets passed or falls off the cliff, the race is over. And keep in mind that the only way to win a canyon duel is to make it to the bottom of the run.
Okej, czyli nie możemy wypaść, nie możemy dać się wyprzedzić, możemy wyprzedzić oponenta. Wszystko jasne. I mamy nie dopuścić do tego, żeby nam punkty uciekły. Też maslem jedzie. Też jedzie muszelką. To chyba też to jest Camaro, nie? Ta, to jest Camaro. Jedziemy. O, cholewka.
No, trzeba nadgonić go trochę. Trzeba go trochę nadgonić, bo nie widzę tego. A, bo my tu nie mamy tego. Nie mamy spowalniacza. Dobra. Okej. A jedyne, co mam wyposażone tutaj, to turbosprężarkę. Chociaż do maslów to się chyba nie daje turbosprężarki. Nie wiem. Nie wiem. Dobra, jedziemy. No. Dobra. Jeśli chodzi o stronę moją, czyli goniącą, fatalnie wyszedłem. Ale mogę tutaj nadrobić wszystko. Mogę tutaj wszystko nadrobić. Okej. No nie gadaj, że on tak będzie się trzymał. Pamiętam, że się dało ich jakoś zrzucać. Ale znając mnie, to zaraz ja siebie zrzucę z tego kanionu. O, nie, już widzę, że nie damy rady w tym kanionie. Musimy co innego porobić. Autentycznie nie mam pojęcia, co robić. No ale dobra. Tu jakaś brera. Zauważyliście w ogóle, że to jest wyścig, który jechaliśmy w prologu? Dobrze, na drugiej pozycji już. Nie ma lipy. Dobrze. A to... Neville? Szarpnij go, proszę. Chociaż... Dobra, znając życie, tego nie szarpnie. Niestety go nie szarpnie. To jest dla mnie. Dobra, przejadę sobie skrótem. Ty parówo. Tam Neville jechał. O nie. Fuck.
Ale wypruł. Mocno. Gdyby nie ten trafik. O, tutaj udało mi się wytimingować to. No co jest? Dobra, nie wiem. Przez całą grę będę powtarzał wyścigi. Popierniczy mnie za chwilę. Dobra, próbujemy to zrobić. Jeszcze mam za mało części, żeby ulepszyć te Camaro. Dopiero... Właśnie, dopiero po tym torze. Dopiero po tych okrążeniach można coś zrobić. Dobra, damy radę. Damy radę. Trafik! A dobra. Nie jest mi straszny. Oj. Było blisko. Tutaj wjeżdżamy. Okej. No i dobra, jakoś to idzie. Szkoda, że tak za pierwszym razem nie szło. O nie. Tylko nie wy. Tylko nie wy. Naprawdę wszystko rozumiem. Ale policja tutaj to już przesada. Dobra. Tędy spróbujemy przejechać. Wiecie, ja się zastanawiam, jak można ich tutaj wyklikać. Ale chyba mi się przypomniało, że przecież są te rury tam. Pytanie, czy to wystarczy. Oj. Dobra. Udało się. I zdobyliśmy pierwsze terytorium. Cash Award. Okej.
Dobra, teraz trzeba ich jakoś zgubić. Chyba się to udało. Czekajcie.
16.
Ale skminili to.
Request an update on your situation.
Sekunda. Może mnie nie zauważy. Nie zauważył.
Units on the pursuit. For your information, was last seen heading westbound.
Możemy teraz szybko przeniknąć.
Containment will be set up ahead of his last known direction of travel.
Dobra.
This call is still code 6. Handle on TAC 3.
Szybko. O! Dobra, damy radę.
Dispatch, this is Bravo 27 requesting 10-8-5. I am the only one in this quadrant. Repeat, I am the only one in this quadrant. Bravo 27.
Uff, udało się. Okej. A. Tak. Taktyki pościgowe. O! Zobaczmy, co tu jest ciekawego. Wiecie co? Korci mnie coś kupić na te drifty. Ale widziałem tutaj... Widziałem tam Lexusa i w sumie tego Lexusa bym chciał. Nie, o, zawieszenie. Wester. Weźmy tu, bo ja lubię mieć kontrolę nad samochodem. Tutaj. Aha. Tu jest <laughs> rear grip czy front grip? Dobra, weźmy front grip dla odmiany. I teraz tak, tu wziąłem na high RMP. To weźmiemy na low RMP, żeby mieć szybkiego boosta na start. I spróbujemy tego drifta. Teraz to już na pewno się nam nie uda, dobra. Nie będę tego próbował. Kurde, no wiecie co? Nie mam pomysłu. Spróbujmy tego kanion zrobić. O, trochę lepiej już to wychodzi. O, trochę ten kanion już lepiej wychodzi, powiem wam szczerze chyba. Utrzymam się tak na żółtym albo zielonym, to... Oho, dobra. To może coś z tego być. Tylko problem jest taki, że on ma jeszcze... Kurde, więcej ulepszeń ode mnie.
Może się nam to udać. Chociaż z drugiej strony po co brać masla na kanion? Nie, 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 nie. No nie. Nie może się tak skończyć. Mogę sobie farmić tak punkty? Chwila, moment. Mogłem. Cholewka. Dobra. Teraz wszystko zależy od tego, jak tu pojadę. Nie. No cóż. Będę musiał kupić auto. Z 26 minut odcinka. Może tu Silvię faktycznie kupimy. No cóż. W skrócie. Nie udało się nam zrobić tego drifta. Nie udało się nam zrobić tego kanionu. Szkoda. W następnym odcinku szarpniemy te dwa drifty i ten kanion spróbujemy zrobić. I tą Silvię na pewno sobie zamienimy na... No właśnie, na co sobie zamienimy? Zamienimy sobie na tego Lexusa, wydaje mi się. No dobra. Co tu mogę rzec? Żegnam się z wami. Widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się z fartem. Żegnam.